Oto jak spotkałem najbardziej toksycznego ośmiolatka w Fortnite. Matson, halo?
Halo.
No i co, myślisz, że mnie pokonasz?
Dawaj gra, dawa, tak, tak, dawaj, gramy teraz danki, taki mądry jesteś, dawaj, chodź.
Myślisz, że mnie rozwalisz, tak? Ej, ale źle edytujesz!
Patrz, jaki głupi jesteś, kurwa, cicho bądź i graj, nie, nie pierdol mnie, cicho ty kurwa syn,
Ej, co ty mówisz? Ej! Taki jesteś mądry, co? Taki jesteś mądry.
jak dam ci pocisk, ty chuj zajebany.
Ej! Bez takich agresywnych zwrotów do mnie!
Nie krzyczę.
Co ty robisz? Ty? W, bo w boksie się zamykasz sam, rozumiesz, Matson?
Nie.
Jest po tobie, game over!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jak ty edytujesz, kartoflu?
Ej, ja nie jestem kartoflu. Nie pierdol mi tu dwa pacyki, baranie.
No i masz dwa do zera! Masz dwa do zera, Matson! Co teraz masz do powiedzenia? Ucisz tego psa tam!
Dawaj, gramy, dawaj, chodź.
Ucisz tego psa, rozumiesz?
No cicho, baranie, i gadaj. Pierdol mi dwa pacyla, to teraz daję ci, ty chuj zajebany.
Ej, ej, ej! Bez przekleństw, bez przekleństw, młody człowiek!
Co robisz?
Ej, ej! Spokój, spokój tam!
Ja jednak ty taka nie umiesz grać.
Spokój, spokój! Dajcie znać, czy chcecie część drugą.